W październiku 2022 roku na kanale pojawił się materiał zatytułowany Jak zmieniła się okolica Ronda Daszyńskiego, w którym pokazałem przemianę tego miejsca z dzielnicy przemysłowej w biurowo-biznesową. Od opublikowania tego materiału upłynęło już jednak trochę wody w Wiśle, powstało także kilka nowych budynków, o których warto opowiedzieć, w związku z tym czas na aktualizację. W gronie omawianych budynków są przede wszystkim biurowce, choć znalazło się tu miejsce również dla budynków mieszkalnych. Cykl warszawski. W materiale z 2022 roku poza już ukończonymi budynkami mówiłem również o trzech, których budowy dopiero się wówczas rozpoczynały. Sprawdźmy, jak wyglądają teraz. Pierwszy z nich to The Bridge, stojący pod adresem Plac Europejski 3 przy skrzyżowaniu Grzybowskiej i Towarowej. Przygotowania do budowy wieżowca zaprojektowanego przez holenderskie UN Studio, a także polsko-belgijską pracownię architektury Projekt rozpoczęły się na początku 2021 roku, a właściwa budowa, realizowana przez Ghelamco, ruszyła w lipcu. Na zdjęciu wykonanym pod koniec września 2022 roku nie widać jeszcze konstrukcji wieżowca ponad ziemią. W tamtym czasie kończono pracę nad garażami podziemnymi, a także nad płytą fundamentową. W tamtym okresie, na wstępnym etapie budowy, wieżowiec został uznany za najbardziej zaawansowany technicznie na świecie. Otrzymał certyfikaty Smart Score i Wired Score dla najbardziej zaawansowanych technicznie budynków na świecie, a także BREEAM I Will i Green Building Standard za ekologiczne rozwiązania. Biurowiec zaczął rosnąć na początku 2023 roku, a w wakacje budowa była już na półmetku. Docelową wysokość osiągnął w kwietniu 2024. The Bridge ma 174 metry wysokości, 42 piętra naziemne oraz 4 podziemne. Budynek oferuje 47 tysięcy m2 powierzchni biurowej. Biurowiec wyróżnia się wcięciami w elewacji, które powodują, że każda kondygnacja ma inny kształt. Ponadto na 40. piętrze ulokowano taras widokowy. Wieżowiec powstał tuż obok wybudowanego w latach 1949-1958 biurowca Domu Wydawniczego Bellona. Budynek został zakupiony przez Ghelamco, które w latach 2015-2016 dokonało jego modernizacji. Nowy wieżowiec został połączony z biurowcem poprzez wspólne, przeszklone, 18-metrowe lobby, co może tłumaczyć nazwę wieżowca, oznaczającą w języku polskim most.
Na jesieni ubiegłego roku poinformowano, że większość powierzchni, bo aż 19 pięter, zajmie Santander Bank Polska, a w budynku Bellony ulokuje się placówka firmy. W materiale z 2022 roku wspomniałem też, że w miejscu dawnego Domu Słowa Polskiego powstanie kompleks budynków. Pierwsze projekty zostały zaprezentowane w 2019 roku, natomiast budowa kompleksu Towarowa 22 ruszyła w kwietniu 2023. Na działce o powierzchni 6,5 hektara powstają budynki o charakterze mieszkalnym oraz biurowo-usługowym o powierzchni użytkowej 200 tysięcy m2. Inwestorem kompleksu budynków są AFI Management, Echo Investment i Archicom. Natomiast za projekt architektoniczny odpowiada pracownia JEMS Architekci. Działka zostanie podzielona na 8 kwartałów, pomiędzy którymi zostaną wytyczone uliczki, chodniki i ścieżki rowerowe. Część biurową stworzy 5 budynków. Najwyższy z nich, zlokalizowany tuż obok Warsaw Unit, będzie mieć 150 metrów wysokości, natomiast każdy kolejny będzie stopniowo niższy. Charakterystycznymi cechami kompleksu będzie duża ilość zieleni z parkiem na czele. Zresztą w parku tym mają się znaleźć elementy konstrukcyjne dawnych hal Domu Słowa Polskiego. Zachowany i wyremontowany zostanie też jeden z pawilonów dawnego kompleksu. Park ma nosić nazwę Parku Słowa Polskiego. Jako pierwsza ruszyła budowa biurowca Office House. Rozpoczęła się ona w kwietniu 2023, by po nieco ponad roku osiągnąć docelową wysokość 9 pięter, a także dwóch podziemnych. Pod koniec maja tego roku otrzymał pozwolenie na użytkowanie. Budynek posiada certyfikat BREEAM Interim. Powierzchnia budynku to 32 tysiące m2, na których może pracować 3000 osób. Inwestor poinformował w kwietniu, że biurowiec stał się siedzibą firmy Crow. W maju 2024 roku ruszyła budowa budynku mieszkalnego M7. Nazwa pochodzi od adresu Miedziana 7. Budynek będzie miał zróżnicowaną wysokość od 4 do 8 pięter. Wewnątrz znajdzie się 140 mieszkań o różnych metrażach, od 38 do 148 m2. Na parterze przewidziano miejsce dla lokali usługowo-handlowych. Na dachu zostaną ponadto ulokowane tarasy, a w kompleksie znajdzie się też miejsce na salę kinową. W holach natomiast powstanie mała galeria sztuki. Mieszkanie w budynku M7 z pewnością nie należy do najtańszych, bowiem za 1 metr kwadratowy trzeba zapłacić nawet 50 tysięcy złotych. Nie zniechęciło to jednak chętnych na zamieszkanie w tej okolicy. Już w listopadzie 2024 roku 30% mieszkań miało swoich właścicieli. Zakończenie budowy M7 jest planowane na trzeci kwartał 2026 roku.
W styczniu bieżącego roku kompleks Towarowa 22 został nominowany do nagrody MIPIM Awards 2025 w kategorii Best New Mega Development. Budowa całości ma się zakończyć w 2028 roku. Na końcu omawiania tego kompleksu powiem jeszcze, co jest dla mnie w tym wszystkim najbardziej niezwykłe. Chodzi mi o odtworzenie brakującego odcinka ulicy Wroniej między Srebrną a Pańską. Został on wchłonięty podczas budowy kompleksu Domu Słowa Polskiego w drugiej połowie lat 40. i teraz, po 80 latach, wraca na mapę Warszawy. Po sąsiedzku z kompleksem Towarowa 22 przy skrzyżowaniu Pańskiej i Miedzianej stoi biurowiec The Form. Jego budowa, realizowana przez POR Polska, rozpoczęła się w marcu 2023 roku i zakończyła w grudniu 2024. Inwestorem biurowca jest Lincoln Property Company. Za projekt odpowiada pracownia Kuryłowicz & Associates. Budynek o dość nietypowym kształcie wielokąta posiada 9 kondygnacji naziemnych i 2 podziemne. Oferuje niemal 31 tysięcy m2 powierzchni, w zdecydowanej większości biurowej. Za zastosowane rozwiązania budynek uzyskał m.in. certyfikaty WELL i LEED Platinum. Po środku biurowca znajduje się patio o powierzchni 600 m2. Budynek posiada ponadto znajdujące się na trzech piętrach tarasy o łącznej powierzchni ponad 1000 m2. To jednak nie koniec zastosowanych tu zielonych rozwiązań, ponieważ od strony ulicy Miedzianej powstał nieduży, ogólnodostępny skwer, który sąsiaduje z przyszłym Parkiem Słowa Polskiego w kompleksie Towarowa 22. Budynek funkcjonuje od stycznia 2025 roku, wówczas wprowadzili się tutaj pierwsi najemcy. W gąszczu biurowców znalazło się też miejsce na budynki mieszkalne. W odcinku z 2022 roku wspomniałem też o kompleksie Towarowa Towers. Są to dwie bliźniacze, 20-piętrowe wieżowce o wysokości 105 metrów. Ostatnie 10 metrów to część techniczna. Budowa, której inwestorem jest Azbud, rozpoczęła się w kwietniu 2021 roku i zakończyła w listopadzie 2024. Pozwolenie na użytkowanie wieży otrzymały w grudniu. Za projekt odpowiada pracownia FSP Arcus.
Budynki powstały w miejscu szkieletu nigdy nieukończonego budynku, który stał w tym miejscu przez kilkanaście lat. W obydwu budynkach znajduje się łącznie 577 mieszkań, 325 w jednym i 252 w drugim, o różnym metrażu, od 31 do nawet 147 m2. W sąsiedztwie w ramach kompleksu powstały jeszcze trzy mniejsze budynki o wysokości od 7 do 12 kondygnacji. Mieszkańcy mają do dyspozycji także zewnętrzny taras o powierzchni 900 m2, a także skwer z oczkiem wodnym. Kompleks Towarowa Towers został nagrodzony dwoma nagrodami w konkursie European Property Awards, a także otrzymał nagrodę Gold Winner w konkursie Titan Property Awards 2022. W 2024 roku hotel Marriott zniknął z Warszawy. To prawda? I tak, i nie. Marriott zniknął z centrum LIM, natomiast hotel tej marki znajduje się w okolicy lotniska Chopina, a także od niedawna przy Towarowej 36. Moxy Warsaw City to budynek, którego budowa rozpoczęła się w marcu 2023 roku, czyli już po publikacji pierwszego materiału o okolicy Ronda Daszyńskiego. Moxy to amerykańska sieć założona w 2014 roku i należąca do Marriott International. Posiada hotele na całym świecie i warto wspomnieć, że ten wolski nie będzie ich pierwszym warszawskim obiektem, gdyż od kilku lat taki działa na Pradze Północ, przy Koneserze. Wysoki na nieco ponad 30 metrów budynek powstał na działce, która od kilku lat straszyła pozostałościami innego budynku. Budowa hotelu zakończyła się w marcu 2025 roku, natomiast 29 kwietnia nastąpiło jego otwarcie. Wygląd budynku, za który odpowiedzialna jest pracownia AGK Architekci, ma odwoływać się do przemysłowych tradycji okolicy. Inwestorem budowy, którą realizował Strabag, jest Turek Nusret Sancak, który jest m.in. twórcą centrum targowego w Wólce Kosowskiej. Budynek poza 256 pokojami oferuje też przestrzenie coworkingowe. Przenieśmy się teraz bliżej Ronda Daszyńskiego, bo powstaje tu kolejny wieżowiec. Skyliner 2, to co zresztą sugeruje nam nazwa budynku, drugi etap budowy kompleksu Skyliner. Budowa drugiego Skylinera ruszyła w lutym 2024 roku, a odpowiadają za nią Warbud i Karimpol Polska. Natomiast za projekt odpowiada pracownia APA Wojciechowski. Są to dokładnie te same podmioty, co w przypadku pierwszego Skylinera. Budynek ma być stosunkowo podobny do pierwszego budynku z kompleksu, choć sporo niższy. Pierwszy ma 195 metrów wysokości, natomiast drugi będzie mieć 130 metrów. Nowa inwestycja na 28 piętrach zaoferuje powierzchnię użytkową 24 metry kwadratowe, z czego zdecydowaną większość zajmą biura.
Na 5 kondygnacjach podziemnych znajdzie się parking na 217 samochodów i 100 rowerów. Na najwyższych piętrach znajdą się tarasy z dużą ilością zieleni, a także mały amfiteatr. Najniższe kondygnacje budynku będą połączone z pierwszym Skylinerem wspólnym podium. Budowa ma się zakończyć w grudniu 2026 roku. Budynek otrzymał certyfikat BREEAM na poziomie Outstanding, czyli na najwyższym. Tym, co przykuło moją uwagę w przypadku Skylinera 2 podczas robienia przebitek do tego materiału, jest czy też będzie jego bliskość do sąsiadujących z nim budynków. Dosłownie kilkanaście metrów od budynków The Warsaw Hub i nieco dalej od budynków Towarowa Towers. Zresztą w pierwszych miesiącach budowy przedstawiciel firmy Warbud mówił, że ta budowa będzie trudniejsza niż w przypadku pierwszego Skylinera właśnie z powodu bliskości okolicznej zabudowy, a także tylko jednego dojazdu do budowy. Odejdźmy teraz od ścisłego otoczenia Ronda Daszyńskiego i zajrzyjmy na róg Towarowej i Kolejowej, gdzie znajduje się biurowiec Vibe. Budynek stanął na działce przy Towarowej 7, na której wcześniej stała rozdzielnia elektryczna. Budowa biurowca rozpoczęła się we wrześniu 2022 roku i zakończyła niecałe 2 lata później. Budynek składa się z dwóch części, niższej o wysokości 30 metrów, 8 kondygnacji oraz wyższej 45 metrów, 12 kondygnacji, co daje łącznie ponad 11 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Biurowiec posiada jeszcze dwie kondygnacje podziemne. Architektura budynku zaprojektowana przez pracownię PIK Architekci ma nawiązywać, podobnie jak w przypadku hotelu Moxy, do industrialnej tradycji okolicy. Inwestorem budowy biurowca jest Ghelamco, dla którego jest to już kolejny budynek w tej okolicy. Ciekawostką jest fakt, że oprócz wyglądu budynku wyróżnia się on również dźwiękiem. Przy projektowaniu biurowca brał udział kompozytor Wojciech Urbański, który stworzył dla niego identyfikację dźwiękową. Jak powiedział Jarosław Zagórski, dyrektor handlowy i rozwoju Ghelamco Poland, starannie skomponowana przez uznanego kompozytora linia dźwiękowa kompleksu biurowego Vibe dostroi się do tempa i rytmu życia wewnątrz budynku, będąc jego idealnym dopełnieniem. Podobnie jak wcześniej omawiane budynki, ten również posiada liczne certyfikaty potwierdzające efektywność i ekologiczność zastosowanych tu rozwiązań.
W tym roku tuż obok ma ruszyć budowa drugiej części kompleksu, w skład której wejdzie wyższy, 95-metrowy budynek, a także park. Na koniec materiału jeszcze o dwóch realizacjach, które co prawda istniały już albo zaczęły powstawać w chwili opublikowania pierwszego materiału o okolicy Ronda Daszyńskiego, ale wówczas o nich nie wspomniałem, więc nadrabiam to teraz. Za biurowcem Vibe, nieco bardziej w głębi ulicy Kolejowej, znajduje się kompleks budynków mieszkalnych 19. dzielnica. Ulica Kolejowa, która przez lata, tak jak i cała okolica, miała charakter przemysłowy, dzięki tej inwestycji zaczęła zamieniać się w osiedle mieszkalne. Budowa osiedla projektu pracowni JEMS Architekci rozpoczęła się w 2009 roku i trwała etapami do 2024. Powstał kompleks 10 budynków, które w kontrze do panującego trendu nie były ogrodzone. Choć nie w pełni, bo wewnętrzne dziedzińce już ogrodzone są. W wyniku budowy powstała przestrzeń, która mocno odmieniła charakter okolicy, a należy pamiętać, że zaczęła powstawać w czasie, kiedy rewolucja okolicy Ronda Daszyńskiego dopiero się rozpoczynała. Ostatnią inwestycją, którą tutaj omówię, jest Lixa Office Building, czyli kompleks znajdujący się między ulicami Kasprzaka, Karolkową, Giełdową i Dorożkarską. Budowa, której inwestorem była firma Jaril Polska, rozpoczęła się w styczniu 2019 roku i zakończyła na wiosnę 2024. Za projekt kompleksu odpowiada pracownia HRA Architekci. Budynek powstał w miejscu dawnych zakładów radiowych imienia Marcina Kasprzaka. W skład całej inwestycji wchodzi 5 budynków biurowych, które oferują 77 tysięcy m2 powierzchni. Poza budynkami stworzono także nowy łącznik między ulicami Kasprzaka i Giełdową oraz ogólnodostępny dziedziniec park z oczkiem wodnym, który ma uzupełniać bogata oferta gastronomiczna, zapewniana przez okoliczne bary. Podobnie jak w przypadku poprzednich budynków jest to więc miejsce w jakimś stopniu otwarte również na osoby, które tutaj nie pracują. Kompleks budynków był nominowany w 11. edycji Nagrody Architektonicznej Prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy w kategorii Architektura Komercyjna. Co sądzicie o budynkach, które przed chwilą omówiłem? Macie swój ulubiony, a może któryś wam wyjątkowo nie odpowiada? Dajcie znać w komentarzach.